Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy się przeprawili, przypłynęli do ziemi Genezaret i przybili do brzegu. Skoro wysiedli z łodzi, zaraz go rozpoznano. Ludzie biegali po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych tam, gdzie, jak słyszeli, przebywa. I gdziekolwiek wchodził do wsi, do miast czy osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili go, żeby ci choć frędzli u jego płaszcza mogli dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Oto słowo Pańskie. Możemy sobie, kochani, wyobrazić całą tą sytuację, którą przedstawia dzisiejsza Ewangelia i oczami wyobraźni zobaczyć Jezusa, który przypływa do ziemi Genezaret. I wprawdzie przypływa tam w sposób niejawny, tak? Raczej nie rozgłaszał swojego przyjścia czy przybycia do tej ziemi, a jednak został rozpoznany i to w ludziach jakby budzi pewne poruszenie, bo zaczynają, prawda, znosić swoich chorych, zaczynają go szukać po to, żeby przynajmniej się go dotknąć, żeby doświadczyć uzdrowienia, prawda. I to słowo dzisiaj zaprasza mnie do tego, żebym uświadomił sobie, że ja mam możliwość dotykać Jezusa każdego dnia, że mogę Go dotykać w każdym momencie, kiedy stoję przy ołtarzu, kiedy uczestniczę w Eucharystii, kiedy spotykam się z Nim w Jego Słowie, kiedy spotykam się z Nim na modlitwie. Mogę dotykać Jezusa. Mam taką możliwość. I jest to jakby w sposób nieograniczony dostępne dla mnie. Tylko pytanie, no właśnie, jak wyglądają te moje spotkania z Jezusem? Czy rzeczywiście te spotkania mnie poruszają? Czy w jakiś sposób też zmieniają moje wnętrze? Czy ja staję się nowym człowiekiem? Czy czekam na te spotkania? Czy one są rzeczywiście dla mnie momentami, kiedy uświadamiam sobie, że właśnie teraz dotykam Boga, że On mi pozwala siebie dotykać, prawda? Zobaczcie, że można żyć bardzo blisko Jezusa, można dotykać Go w sakramentach świętych, uczestnicząc w tych sakramentach, a można Go nie rozpoznać. Można się z Nim rozminąć. Bo to się dokonuje na przestrzeni mojej wiary, tego mojego pragnienia spotkania się z Bogiem. To jest klucz do tego, żeby to spotkanie było żywe, żeby ono przyniosło owoc mojego uzdrowienia. I uwaga, tu nie chodzi tylko o uzdrowienie fizyczne, z jakiejś choroby, z jakiegoś cierpienia, ale przede wszystkim tu chodzi o uzdrowienie mojego serca, uzdrowienie mojej duszy. I tutaj przypomina mi się sytuacja, kiedy ewangelista opisuje, gdy do Jezusa przyprowadzają człowieka sparaliżowanego i kiedy spuszczają go przez dach przed Jezusa. Jezus, widząc ich wiarę, mówi: człowieku, odpuszczają ci się twoje grzechy. Czyli jakby to jest głównym problemem, który nie pozwala mi spotkać się z Jezusem. To jest doświadczenie mojego ducha, mojego serca. To może być moją przeszkodą do spotkania się z Nim. Bo tak zobaczcie, my na dobrą sprawę możemy codziennie być na Eucharystii. Możemy codziennie słuchać Słowa Bożego, możemy przeczytać Pismo Święte kilka razy. Też spotkałem się z taką sytuacją kiedyś w czasie wizyty kolędowej. Jeden człowiek pochwalił mi się, że przeczytał chyba 3 czy 4 razy Pismo Święte od deski do deski. I wtedy jakby pojawiło mi się takie pytanie, ale czy to pozwoliło ci spotkać się z żywym Jezusem? Bo można znać Pismo Święte na pamięć, można wkuć pewne fragmenty i błyszczeć, prawda, bo znamy Słowo Boże. Ale czy siadając do Słowa Bożego, wsłuchując się w to Słowo, czytając to Słowo, czy ja wtedy spotykam się z Jezusem? Czy ja wierzę w to, że to Jezus mówi do mnie to Słowo, że dzisiaj to Słowo, które On nam daje, jest do nas, do twojej historii życia. On czyta twoją historię. I chcę, żebyśmy tutaj się z Nim spotykali właśnie poprzez to Słowo. Nie tylko po to, żeby przeczytać, nie tylko po to, żeby coś może fajnego usłyszeć, ale po to, żeby się z Nim spotkać, po to, żeby Go dotknąć i żeby dotykając Go móc doświadczyć uzdrowienia. Najpierw uzdrowienia naszego serca, naszego ducha. Dzisiaj w tym świecie, w którym żyjemy, jest mnóstwo ludzi, którzy żyją naprawdę w grobach swojego życia. Zewnętrznie, fizycznie, funkcjonując doskonale, mając pieniądze, będąc ustawionymi w życiu, mając modne rzeczy i tak dalej. Ale duchowo w sercu często są martwi, bo nigdy nie spotkali żywego Jezusa.
Bo żyją w śmierci swoich grzechów, swoich upadków, swoich słabości, swoich lęków, swojej pustki egzystencjalnej, bo nie wiedzą, po co żyją na tym świecie. Są jak ci ludzie z dzisiejszej Ewangelii. Oni, kiedy usłyszeli, że jest Jezus, żywy Jezus, to oni po prostu robią wszystko, żeby dotrzeć do Niego, żeby przynajmniej się Go dotknąć. Nie? Ale to jest właśnie to ich głębokie pragnienie, bo wierzą w to, że ta bliskość Jezusa, kontakt z Nim przemieni ich życie. Więc to jest też pytanie do mnie, czy ja rzeczywiście tak garnę się do Jezusa? Czy ja wierzę w to głęboko, że kontakt z Nim przemienia moje życie? No bo myślę, że każdy z nas tego potrzebuje. Ja jestem o tym głęboko przekonany. Ja bez Jezusa, no nie ma mnie. Tak? To słowo bardzo mocno zaprasza mnie do głębokiej relacji i więzi z Nim, z moim Panem, Zbawicielem. I myślę, że warto sobie też dzisiaj dokonać pewnej takiej refleksji nad swoim życiem duchowym. Życiem duchowym, które nie jest tylko i wyłącznie jakimś takim, wiecie, takim życiem gdzieś uduchowionym, gdzieś takim odrealnionym, oderwanym od rzeczywistości. Ale życie duchowe, ono ma pewien bardzo ważny gen. Ono jest bardzo mocno powiązane z codziennością. Życie duchowe pozwala nam twardo stąpać po ziemi i będąc wpatrzonym w Boga, będąc wpatrzonym w Jezusa. I to jest jakby fundament naszego życia duchowego. Ono wchodzi w naszą codzienność. To nie jest takie oderwanie, że ktoś może powiedzieć, o, ktoś prowadzi życie duchowe, to jest oderwane od codzienności, od rzeczywistości. Nie. Wręcz przeciwnie. Taki człowiek jest bardzo mocno zasadzony w rzeczywistości, bo on widzi rzeczywistość taką, jaką pokazuje mu Jezus. I teraz pytanie, czy ja rzeczywiście w ten sposób żyję, tak? Czy tak wygląda moje życie duchowe, nie? I to słowo dzisiaj jakby do tego momentu mnie doprowadza. Zapraszam Cię do tego, żebyśmy razem, wspólnie, spotykając się z Jezusem w Jego Słowie, no zapytali się, tak, czy jest we mnie ta tęsknota za Nim. A jeżeli może przez różne sytuacje, zdarzenia została ona w jakiś sposób osłabiona, czy może dopiero się gdzieś tworzy, to proś Go dzisiaj z gorącym sercem. Panie, przymnóż nam wiary. Przymnóż nam wiary. A On nam nie odmówi, bo nas kocha. Życzę Ci pięknego, wspaniałego dnia, serca błogosławię i daj Boże, do zobaczenia jutro. Z Bogiem, pa!